Dziś z przyłbicami zakupionymi dzięki przekazanym środkom przez firmę Radmor zjawiliśmy się w szpitalu w Kościerzynie, aby wspomóc ich w walce z COVID dziewiętnaście. Zapi- zapytałem również panią prezes Marzenę Mrozek, czy ten sprzęt im się przyda, no i tak naprawdę jak sobie radzą z tą sytuacją.
Staramy sobie, sobie radzić jak najlepiej, jak możemy i angażować wszystkie siły, żeby dać radę. Bardzo wdzięczna wszystkim darczyńcom w różnej formie wsparcia, bo ona jest różna, ona jest i rzeczowa, i jest finansowa i każdy grosz, bo jest ważny, który służy nam. W pierwszej kolejności środki ochrony osobistej, które po to są nam potrzebne, żeby czuć się bezpiecznie, żeby pracować w tych trudnych warunkach, które przyjdzie nam się zmierzyć. My się już teraz zmierzamy i traktujemy jako właściwie ćwiczenia, warsztaty, bo bezpieczeństwo pracowników jest najważniejsze. Takie przyłbice, które tutaj widzimy, będą służyć naszym pracownikom. One pojawiają się w różnej też formie, ta jest bardzo profesjonalna i myślę, że będą bardzo zadowoleni. Maski, maski pełnotwarzowe również zakupiliśmy, żeby tym bezpośrednio osobom narażonym na kontakt z tym chorym pacjentem dać to poczucie bezpieczeństwa, żeby personel w kościerskim szpitalu mógł jak najdłużej, najdłużej pracować i żeby nie zdarzyła się żadna tragedia typu zwiększonego zarażenia.
Zdobądź swój Everest i pokonaj COVID dziewiętnaście.